BreakingNews, 17 czerwca 2025 roku.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dziś, 17 czerwca 2025 roku, w Teheranie trwa nieoficjalny stan wyjątkowy. Sygnały satelitarne milczą, a dostęp do łączności internetowej jest mocno ograniczony. Otrzymujemy informacje o tajnym programie operacyjnym prowadzącym do całkowitego odcięcia stolicy Iranu od świata. Nasza reporterka jest teraz na miejscu. Przełączamy się do niej. Pani Anahita Farahani, proszę, co się dzieje?
Słuchacze Radia Polskiego, jesteśmy na bieżąco z relacją z Teheranu. Od rana obserwujemy zwiększony ruch wojskowy w okolicach lotniska Mehrabad, a wszystkie posterunki graniczne zostały podwyższone do najwyższego alertu. Widzimy żołnierzy patrolujących ulice z długą bronią, część kordonów otoczyła ambasady. Mieszkańcy zauważają międzynarodowe sygnały zakłóceń. Internet i telefony działały z przerwami już od wczoraj.
Dzień dobry, tu Anahita Farahani, relacja z Teheranu. Jest 17 czerwca, godzina 11:30 lokalnego czasu. Z naszej perspektywy widzimy jasny obraz sytuacji. Po pierwsze, granice odcięte, zarówno drogowe, jak i lotnicze. Linie lotnicze zostały zawieszone do odwołania. Po drugie, zakłócenia telekomunikacyjne, sygnały radiowe są silnie tłumione, operatorzy satelitarni zgłaszają problemy z sygnałem GSM. Po trzecie, militarne formacje obecne, pikiety wojskowe i pojazdy opancerzone widoczne w okolicy dzielnic dyplomatycznych. I po czwarte, brak oficjalnych komunikatów. Ani rząd Islamskiej Republiki, ani rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych nie potwierdzają stanu wyjątkowego, mimo że cała stolica ma wrażenie blokady. Według nieoficjalnych źródeł wywiadowczych mamy do czynienia z wewnętrzną akcją o kryptonimie Scenariusz Rubikon, która ma na celu odcięcie sygnałów z zewnątrz i eliminację wewnętrznego zagrożenia. W poprzednich dniach zgłoszono zniknięcia kilku dyplomatów i pracowników MSZ, prawdopodobnie związane z tym programem operacyjnym.
Dziękujemy, pani Anahito. Sytuacja brzmi niezwykle poważnie. Mówimy tu o kompletnym wyłączeniu stolicy Iranu od świata. Widzimy ślady wewnętrznej walki o władzę lub eliminacji opozycji. Będziemy śledzić, czy to problem wewnętrzny, czy formatowany program operacyjny. Pani przybliży skalę możliwych skutków tego działania?
Sygnały docierają również z międzynarodowych stacji satelitarnych. Wszystkie rejestrują nietypową aktywność zakłócającą. W tym kontekście włączenie alarmowego systemu stolicy bez oficjalnego ogłoszenia to precedens. Warto dodać, że za kilka godzin ma się odbyć sesja Zgromadzenia Ogólnego ONZ, co może oznaczać, że Iran przygotowuje scenę informacyjną przed wystąpieniem na forum międzynarodowym.
Aktualnie trwają kontrole dokumentów na wszystkich punktach wejścia do miasta. Ulice są względnie spokojne. Zasadniczo jest cisza, ale pod napięciem. Przed chwilą generał Haddad miał wygłosić krótkie oświadczenie, jednak nie został dopuszczony do mediów. To sugeruje, że to strategia prewencyjna, a nie odpowiedź na konkretny atak. W nadchodzącym czasie będziemy obserwować reakcje społeczności międzynarodowej, zwłaszcza ONZ. Kolejne raporty już wkrótce.
Dziękujemy pani Anahicie Farahani za relację. Przypominamy, dziś, 17 czerwca 2025 roku, Teheran jest oficjalnie czy nie odcięty od komunikacji zewnętrznej. To może mieć znaczne konsekwencje dla obywateli, dyplomacji i bezpieczeństwa w regionie. Będziemy monitorować tę sprawę na bieżąco. Dziękujemy, że byli Państwo z nami. Podsumowanie wątków Iran-Teheran 17 czerwca 2025 roku. Ślimaczy się wszystkie sygnały satelitarne i GSM. Trwa militarna kontrola stolicy, wzmożone patrole. Granice drogowe i lotnicze zamknięte. Zniknięcia dyplomatów i urzędników Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Tajny scenariusz Rubikon, odcięcie od świata, eliminacja opozycji. Nadchodzące wystąpienie w ONZ potencjalnie związane. Nieoficjalnie brak klasycznego stanu wyjątkowego, władza działa z cienia.